Cześć, z tej strony Agata i witam Was ponownie na moim kanale po krótkiej przerwie, bo w zeszłym tygodniu nie opublikowałam filmu. Ale dzisiaj zrobimy sobie taki film troszkę teoretyczny, czyli jak narysować wszystko. W zasadzie każdą rzecz i każdy obiekt, który chcecie narysować, można zapisać bryłami. I można go narysować rysując proste bryły, kształty, czyli kwadraty, trójkąty, kółka i rysując obiekt przestrzenny stosujemy bryły przestrzenne, czyli sześcian, kulę, stożek. I rysując obiekt przestrzenny zapisujemy go za pomocą brył przestrzennych, czyli sześcianu, kuli, stożka, prostopadłościanu, ostrosłupa i każdego innego obiektu, którego się uczyliśmy na geometrii. I w zasadzie to jest jedyna wiedza, którą potrzebujemy, żeby zacząć rysować i przejść na troszkę lepszy poziom rysowania. Bo weźmy sobie tutaj na przykład takiego Pikachu, którego Wam wcześniej narysowałam i przygotowałam. Jesteśmy w stanie go zapisać za pomocą brył i wykonstruować go bryłami. I w zasadzie zapisując każdy element bryłą i przestrzenną figurą, jesteśmy w stanie narysować tego Pikachu w tej pozycji, jak i w każdej innej dowolnej pozycji, jaką sobie wymarzymy. Bo umiejąc go wykonstruować bryłami, wykonstruujemy go również w innych pozach i w innej perspektywie. Bo oczywiście, o ile w, tak, w, o, o ile w postaciach kreskówkowych ta perspektywa jest mniej widoczna i mniej stosowana, o tyle jeśli zaczynamy rysować realizm, a w zasadzie od realizmu powinniśmy zacząć nasze rysowanie, perspektywa będzie bardzo, bardzo, bardzo widoczna. Tutaj przy rysunku tego Pikachu mogłam te wszystkie bryły bardzo uprościć i nie musiałam się zastanawiać nad tym, gdzie jest punkt horyzontu, punkt zbiegu, jak rysować naszą perspektywę. Jest to rysunek bardzo uproszczony, spłaszczony. Ale jednocześnie zobaczcie sobie na tą głowę. Tutaj jedno oko jest zrobione w postaci elipsy, drugie oko jest już idealnym kołem. No może tak nie do końca idealnym, ale kołem. Czyli ta perspektywa na twarzy Pikachu też jest widoczna. I ta przestrzenność tej postaci też jest w minimalnym stopniu widoczna. Więc W następnym etapie trzeba tego Pikachu bardzo ładnie pokolorować. Ja tu wybrałam kolory takie, jakie były w oryginale oraz dodać cieniowanie. Cały ten rysunek rysowałam w programie graficznym, więc mogłam kilkukrotnie poprawiać swój podrys, żeby był idealny i taki, jak potrzebuję. Jak rysujemy ręcznie, nie mamy tej wygody, żeby tyle razy to poprawiać, ale rysowanie ręczne też ma swoje plusy, bo jak mamy mniejszą możliwość poprawiania aż tyle razy naszego rysunku, jesteśmy w stanie się bardziej nad, nad nim skupić i zrobić go dużo, dużo, dużo bardziej dokładnie. Dlatego, pomimo że ja rysuję sobie na komputerze, polecam zaczynać zabawę bryłami i rysowania bryłowego na papierze. Ale reasumując, jeśli uda Wam się w każdym obiekcie, który widzicie i który chcecie narysować, zaobserwować bryły i przestrzenność tych brył i zrobić podrysk, w którym będziecie widzieć dużo elementów konstrukcyjnych i nie bójcie się tych elementów konstrukcyjnych, bo zwłaszcza na początku rysowanie wielu elementów i wielu linii pomocniczych jest przydatne, bo jesteście w stanie zaobserwować dużo więcej rzeczy i myśl, zaczynacie coraz bardziej myśleć o tym, że to jest rysunek, że to jest przestrzeń, że rysujecie przestrzeń i właśnie na początku waszej przygody rysunkowej skupcie się na obserwowaniu i próbowaniu wyłapać w każdym elemencie przestrzeni dookoła was brył, które tworzą konkretne obiekty. Jak nauczycie się obserwować bryły w każdym obiekcie, który was otacza, czy to jest kot, czy to jest biurko, czy to jest wazon, czy cokolwiek innego, zaczniecie je w dużo łatwiejszy sposób rysować i dużo łatwiej będzie Wam przenieść się na wyższy poziom rysowania. Życzę Wam powodzenia. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam idzie obserwowanie brył obiektów, które chcecie rysować. Pamiętajcie, bryłami można narysować w zasadzie wszystko. Wszystko, co nas otacza, jest bryłą. I tym akcentem ja się z Wami żegnam. Zostawcie lajka i subskrypcję i dzwoneczek dla zasięgów. I do zobaczenia. Cześć!